Siema, tutaj jeszcze The Quester, a to jest takie jakby przemienienie konkursu. I przepraszam was, jeżeli... Kurde, laki, dobra. E, jeżeli już zaczęliście robić tła, ale chodzi o to, że teraz zmieniłem konkurs, nic nie musicie robić. Musicie tylko lajkować mnie, e, subskrybować i napisać komentarz, komentarz, biorę udział i to wszystko. Dlatego to było takie e, coś innego, nie róbcie tła żadnego już, e, mam tło gotowe, ro, e, po prostu e, piszecie biorę udział w komentarzach i ja potem e, po prostu mam taką specjalną, mm, fajną maszynkę, taki program e, se pobrałem, że po prostu losuje mi któryś komentarz, ja go wybieram i po prostu ta osoba e, dostaje, no, dwa, trzy pierwsze miejsca oczywiście wybieram i za to lecą nagrody. Wszystkie związane z Minecraftem oraz serwerami Minecraft. No. No to to chyba byłoby na tyle. Taki krótki filmik. Mm, taki słodziachny w dżungli. Ele ba, ba, ba. Dobra, więc e, komentujcie, subskrybujcie i e, komentujcie tym komentarzem, biorę udział i to wszystko, nic innego nie musicie robić. Tak, e, więc trzymajcie się, nara.